Woda to skarb. Każda jej kropla jest bezcenna. Od jej jakości zależy nie tylko nasz komfort, zdrowie i bezpieczeństwo, ale także życie. O najwyższą jakość wody dopływającej do mieszkań, domów i firm na ziemi wadowickiej już od dziesiątków lat troszczy się Wadowickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. Czy wiemy, kiedy w Wadowicach powstały pierwsze wodociągi?
Wadowiczanie na nowoczesny wodociąg musieli czekać kilka dekad. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim pojawiła się koncepcja zbudowania nowego wodociągu grawitacyjnego w mieście. Koncepcja ta zakładała, aby zbiornik wyrównawczy znajdował się na Goryczkowcu, czyli na dzisiejszej górze tak zwanej Dzwonek, jako na najwyższym wzniesieniu w okolicach Wadowic. Jednakowoż ze względu na wielki kryzys ekonomiczny, który dotknął i Rzeczpospolitą Polską, jak również miasto po pierwszej wojnie światowej i po zakończonej wojnie polsko-bolszewickiej, niestety władze miasta musiały zrezygnować z tego pomysłu na kolejnych kilka lat. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym, kiedy udało się zgromadzić odpowiedni kapitał, e, rozpoczęto negocjacje z firmami, które miałyby, e, zbudować taki nowoczesny wodociąg. W konsekwencji czego w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim rozpoczęto budowę tego wodociągu, e, która zakończyła się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym.
Od tamtego czasu minęło dziewięćdziesiąt lat. Wadowickie Wodociągi dzisiaj to nowoczesna firma, innowacyjna, co roku modernizująca i rozbudowująca sieć w mieście i gminie Wadowice oraz w sąsiednich gminach. Nitki wadowickich rurociągów docierają nie tylko do Wadowic, Wysokiej i Stanisławia Górnego, ale także do Lanckorony, Kalwarii Zebrzydowskiej, Tomic, Wieprza i Brzeźnicy.
Wadowickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji już od dziewięćdziesięciu lat pełni bardzo ważną misję w życiu mieszkańców ziemi wadowickiej. Nie byłoby firmy, nie obchodzilibyśmy tego pięknego jubileuszu, gdyby nie poprzednicy. Ludzie przez lata tworzący i budujący markę spółki. To właśnie im wszystkim w podziękowaniu za pracę i rozwój wadowickich wodociągów dedykowany jest ten jubileusz i ten dokument historyczny.
Źródłem wody dla wadowickich wodociągów jest Skawa, rzeka górska i kapryśna. Choć nie jest tak nieobliczalna jak przed budową zapory w Świnnej Porębie, to jednak niesione przez nią wody wciąż charakteryzują się niestabilnym składem chemicznym i bakteriologicznym, a po obfitych opadach są bardziej mętne. Stąd też potrzeba jej uzdatniania. Wodociągi wadowickie korzystają z ujęcia brzegowego, które znajduje się na lewym brzegu rzeki, oraz ujęcia wspomagającego drenażowo-infiltracyjnego pod korytem Skawy. W ciągu doby mogą one dostarczyć ponad siedemnaście tysięcy metrów sześciennych surowej wody. Jednak aby ta woda nadawała się do spożycia, musi zostać uzdatniona. Najpierw poddaje się ją oczyszczeniu wstępnemu, potem odbywa się proces filtracji na złożu kwarcowym. To dzięki niemu nie ma w niej żadnych zawiesin ani drobnoustrojów. Aby jeszcze bardziej podnieść jej jakość, trafia na drugi stopień filtracji, tym razem na złożu katalitycznym Dynalox. Jednak nie jest to jeszcze kres jej wędrówki. Z czystej wody trzeba bowiem usunąć bakterie, dlatego też poddawana jest ona procesowi dezynfekcji przez niskociśnieniowe lampy U V oraz dwutlenek chloru. Dopiero tak uzdatniona woda może zostać skierowana do zbiornika wody czystej o pojemności pięciuset metrów sześciennych. To stąd trafia do sieci wodociągowej i naszych kranów. Prowadzone w ostatnich latach modernizacje stacji wodociągowej sprawiły, że jej możliwości wzrosły do około trzynastu tysięcy metrów sześciennych wody na dobę. Zapotrzebowanie bieżące to około dziewięć tysięcy metrów sześciennych, więc firma może spokojnie rozwijać się w najbliższych latach.
Spotkałem się z wieloma tutaj ludźmi, którzy sercem i swoim wkładem życiowym przyczynili się do rozwoju tego tutaj miejsca, do tego ujęcia, do rozwoju tych wodociągów. Chciałbym podziękować tym osobom, które już nie żyją, a jest ich kilkanaście. To był Franek Stopa, Czaska, Bronek Boradzisz, nieżyjący już Stasiu. Także jest mnóstwo ludzi, którzy odeszli już z tego świata, a całe życie zostawili tutaj też na wodociągach. Zawsze twierdzili i mówili, że wodociągi to dla nich to zawsze był drugi dom. I ja do tego podchodzę w taki sam sposób, że dbamy tutaj o to miejsce, o to ujęcie, o tą stację, tak jak o własny drugi dom. Staramy się utrzymywać to na najwyższym poziomie jakościowym, innowacyjnym, technologicznym. Tutaj ludzie, którzy pracują, to taka jest druga rodzina. Już znamy się prawie czterdzieści lat i to jest największy kapitał, który tutaj jest zgromadzony, kapitał ludzki, zaufanie, wysłuchiwanie. Praca to nie tylko jest tutaj przyjście do pracy i wykonywanie poleceń służbowych, przekazywanie swoich umiejętności, ale to jest typowe życie, które tutaj się toczy na, na ujęciu. Moje tutaj życie zawsze związane było ze Skawą, z rzeką Skawą, bo się urodziłem nad Skawą po drugiej stronie w Jaroszewicach i rzeka Skawa zawsze była na co dzień w moim życiu i dalej pozostaje. I myślę, że jak Pozwoli wiek na tyle, to jeszcze troszkę człowiek popracuje tutaj przy tej skawie i ile się da z tej rzeki wykrzesać, to się będziemy starać, żeby ta dobra woda, która płynie w skawie, była zawsze dobrej jakości w kranach wadowickich.
Na straży jakości wody ujmowanej ze skawy stoi nowoczesne laboratorium. To tutaj codziennie wykonywane są kontrolne badania bakteriologiczne i fizykochemiczne. Nad jakością wody ujmowanej z rzeki czuwają w specjalnych zbiornikach także małże i ryby, a o jakości wody już uzdatnionej sygnalizuje zachowanie ryb w specjalnym akwarium. Wszystko po to, aby woda dostarczona mieszkańcom ziemi wadowickiej była najwyższej jakości. Oczywiście zgodna również z obecnie obowiązującymi przepisami. Profesjonalizm, wrażliwość, empatia oraz konsekwencja to cechy, którymi charakteryzują się pracownicy Wydziału Obsługi Klienta. Ich podstawowym zadaniem jest komunikacja z klientami oraz przekazywanie informacji. Przyjmują zgłoszenia, odpowiadają na wszystkie pytania, gromadzą dokumentację, odzyskują pieniądze, a nawet ratują życie.
Zajmuję się wymianą wodomierzy, jedziemy na odbiory, tak samo do, do ludzi, nowych odbiorców.
Praca jest bardzo fajna, bardzo ciekawa i nigdy nie jest nudna, prawda? Bo zawsze dzieje się coś nowego, coś innego.
Tak.
Nigdy tematy się nie powtarzają.
Bardzo dobrze ludzie mnie wspominają, bo jeszcze wcześniej byłem inkasentem, pomiędzy przechodząc przez różne działy. Ludzie mnie zapamiętali jako inkasenta, poznają mnie, nawet prywatnie. Zostałem zapamiętany bardzo miło. Praca urozmaicona, prawda?
Darku, nie tylko jesteś, nie tylko wymieniasz wodomierze, ale także często gęsto jesteś psychologiem tych ludzi, często jesteś powiernikiem i, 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 i detektywem często też jesteś, prawda?
Bo tak, zgadza się. Zgadza się. Trzeba być na wszystko przygotowanym, tak jak powiedziałem. Tak, tak, zgadza się. Tak, zgadza się. Bo trzeba do ludzi w jakiś sposób dotrzeć też.
Dotrzeć, tak.
Myślę, że jestem na właściwym <laughs> stanowisku pracy.
Jesteśmy po prostu no, pierwsi do klienta, więc my musimy tak. też dbać o to, żeby ten klient wyszedł stąd zadowolony. Ale też y, mieliśmy taką przygodę, że jeden z naszych inkasentów, no można pora- powiedzieć, uratował zdrowie i życie starszej pani, ponieważ przyszedł na odczyt, ona y, no, leżała na podłodze. I on, nie wahając się, no, po prostu pomógł jej, y, zadzwonił do rodziny i dzięki temu pani żyje i funkcjonuje i, i wdzięczna jest, nawet tutaj dzwoniła podziękować za jego opiekę i pomoc.
Wydział ten prowadzi inwestycje od A do Z. Od analizy ich opłacalności po zamknięcie inwestycji. Organizuje pracę za kilkadziesiąt tysięcy i za kilka milionów złotych. Przygotowuje budowę kilometrów nowej sieci oraz modernizację starszych jej odcinków. Wydział Inwestycji to jedna z najbardziej strategicznych komórek w Wadowickim Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji. To w nim rodzą się również wizje przyszłych inwestycji. Wszystko po to, aby sieć była nowoczesna i niezawodna, a jednocześnie odpowiadała wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku.
Kiedyś mając studnię, to się było królem, teraz niestety lekkie posucha w lecie i już trzeba tą wodę mieć, a u nas ta woda jest bardzo dobra i pewna. No nie wszyscy lubią pracę biurową, ja osobiście no, średnio, ale praca w wodociągach daje mi to, że mogę być i w terenie, i mogę uczestniczyć w, w, fizycznie gdzieś, stanąć sobie przy koparce, później przyjść do biura i, i przenieść to wszystko na papier lub stworzyć jakąś mapę i, i iść w teren z nią i, i zweryfikować.
Powinno się znaleźć jak najwięcej środków na wodę, na modernizację sieci wodociągowej, zwłaszcza w miastach. Ta sieć już jest stara, wieloletnia, bardzo często awaryjna, stąd awarie, więc a tego na, niestety brakuje akurat pieniędzy na modernizację wody. Są pieniądze na budowę sieci, prawda, wodociągowych, natomiast nie ma pieniędzy tak naprawdę na modernizację sieci wodociągowych, a to jest tak naprawdę najważniejsze, żeby dzisiaj wyremontować te sieci.
Branża ważna, strategiczna, ciekawa, ale trudna też, bo szczególnie robiłem też dwa lata na sieci, to doceniam tą ciężką pracę, aczkolwiek trudną bardzo i chyba najtrudniejszą tutaj z całego tego naszego przedsiębiorstwa.
Najważniejsze jest oprócz oczywiście pracy i zadowolenia z pracy, również satysfakcja współpracy z pracownikami. Atmosfera w pracy, gdzie przychodzi się, żeby nie tylko pracować, ale również miło spędzić czas.
Satysfakcja taka, że jak przyjeżdżamy gdzieś na teren, który ma być na przykład skanalizowany, widzę to, co tam się dzieje, prawda, w cudzysłowie, z oczyszczaniem ścieków, po zrealizowaniu tą radość ludzi, że na, na, nie śmierdzi im teraz, że można, mogą grilla sobie zapalić, albo jak nową linię wodociągową ciągniemy, że ktoś mi mówi, panie, a trzydzieści lat mi zawsze wody brakowało, ja sobie teraz napuszczę pełną wannę i się wykąpię pierwszy raz bez stresu w życiu. To mnie cieszy. Takie sprawianie ludziom też radości, pomaganie im, co mi dużo daje też.
Zresztą wodociągi wadowickie mają najlepszych pracowników przede wszystkim.
Oczywiście, doświadczonych, którzy się urodzili nad Skawą <laughs> w większości, czyli w Wadowicach.
Dokładnie.
Finanse i kadry to serce Wadowickiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Tu ważne są dokumenty, faktury, deklaracje podatkowe, sprawozdania finansowe, przychody, wydatki i lokaty. Wszystko musi być rzetelnie i na czas rozliczone oraz wypłacone. Chodzi przecież o płynność finansową przedsiębiorstwa i jego kondycję. Choć liczy się tu każdy grosz, to jednak zawsze najważniejsi są ludzie.
To cały czas koło nas, także.
Na stacji uzdatniania.
Tak, tak, to to cały czas koło nas. Dla nas akurat jako dla Wydziału finansowo-księgowego czy czy Wydziału Obsługi Klienta, czy Wydziału Spraw Pracowniczych. No, dla nas najważniejsze są dokumenty. Praca na dokumentach, na umowach, czy to są umowy o pracę, czy to są umowy z kontrahentami.
Dokumenty, ale też i pracownicy, tak, dobro pracowników. Na przykład ja liczę listy płac, więc tutaj no nie mogę zawieść, <laughs> prawda?
Gdybym, że tak powiem, kiedyś miała, nie wiem, była taka konieczność zmiany pracy, szukałabym tej pra- pracy w branży wodociągowej.
Pracuję tylko w tej spółce i chyba bym, wybierając kiedyś jakiś zawód, też bym wybrała taki dział, bo lubię po prostu liczyć.
Czuję się związana z tą branżą od początku, jakiś taki sentyment. Ta woda, która jest niezbędna do życia, jest pierwszą potrzebą i, no i też ludzie, to jest specyfika pracy.
Mile wspominam swoich szefów byłych i obecnego, mile wspominam pracowników. Zawsze była fajna atmosfera.
Prawda jest taka, że tutaj każdy jest ważny.
Wszystkich cenimy.
Tak.
Są spory, są kłótnie, nie, no muszą być spory, prawda?
Ale to, ale to muszą, muszą być. To muszą być.
No, ale staramy się to jakoś wspólnie rozwiązywać.
Kłócimy się, potem się godzimy, wyjaśniamy nieporozumienia, także...
Tak.
Do wadowickiej oczyszczalni ścieki płyną dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Im więcej ich płynie, tym lepiej. To bowiem oznacza, że o tyle mniej zanieczyszczeń zatruwa wodę, ziemię i powietrze. Wadowicka oczyszczalnia może przyjąć średniodobowo osiem tysięcy sześćset metrów sześciennych nieczystości. Praca w Wydziale Oczyszczalni Ścieków to rodzaj misji, a zarazem wielka odpowiedzialność. Aby ocenić jej jakość, wystarczy porównać to, co wpływa i wypływa z oczyszczalni. W jaki sposób ze ścieków powstaje czysta woda? To skomplikowany i dość długi proces. Nieczystości trafiają najpierw na kraty panelowo-hakowe, na których zatrzymywane są większe odpady. Żwir i piasek, czyli zanieczyszczenia mineralne, wyłapywane są w piaskownikach poziomych. Następnie ścieki trafiają do osadników wstępnych, w których zachodzi sedymentacja zawiesin łatwo opadających. Właściwy etap oczyszczania ścieków odbywa się w reaktorach biologicznych. To w nich szczepy bakterii i mikroorganizmów zwane osadem czynnym żywią się zanieczyszczeniami organicznymi znajdującymi się w ściekach. Ostatni etap biologicznego oczyszczenia ścieków odbywa się w osadnikach wtórnych. Osad czynny osadza się na ich dnie, a oczyszczona woda trafia z powrotem do skawy. W wyniku oczyszczania ścieków powstają osady. Trafiają one do zamkniętej komory, w której odbywa się proces fermentacji metanowej. W ten sposób powstaje między innymi biogaz, który wykorzystywany jest do ogrzewania pomieszczeń i wytwarzania energii elektrycznej. Dzięki gruntownej modernizacji oraz wyposażeniu w zaawansowane technologicznie urządzenia oraz procesy biologiczne, wadowicka oczyszczalnia zapewnia wysoki stopień oczyszczania ścieków.
Żeby pracować w Wydziale Oczyszczalni Ścieków, trzeba lubić bardzo swoją pracę. Jest to praca, która daje dużą satysfakcję. Zapewniamy ochronę środowiska, oczyszczając ścieki do odpowiednich parametrów. Widzimy, co nam wpływa do oczyszczalni, a porównując z tym, co z niej wypływa. Natomiast zdarzają się sytuacje ciężkie, trudne. Swoją pracę mogłam tutaj rozpocząć dzięki mojemu mentorowi, którego niestety już nie ma z nami od pięciu lat. Był to starszy mistrz oczyszczalni ścieków Tadeusz Pamuła. To on we mnie rozwinął, rozwinął tutaj wiedzę i, i coraz większe chęci do kierowania oczyszczalnią, do sterowania procesem oczyszczania.
Obsługa sieci, usuwanie awarii, remonty. Tym na co dzień zajmują się pracownicy Wydziału Sieci Wodociągowo-Kanalizacyjnej. Lekarze wadowickiej sieci troszczą się o dwieście dwadzieścia dwa kilometry sieci kanalizacyjnej i sanitarnej, siedemnaście pompowni oraz pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć przyłączy, a także dwieście dwadzieścia kilometrów sieci wodociągowej. Ten skomplikowany system, który obsługuje około dziewięćdziesiąt procent mieszkańców Wadowic oraz ościennych gmin, jednostki publiczne i przemysłowe, nie ma przed nimi żadnych tajemnic. To dzięki nim sieć Wadowickiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji może sprawnie funkcjonować. Wadowickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji korzysta z wielu źródeł energii. Od energii elektrycznej i energii cieplnej, aż po biogaz. Są silniki elektryczne, jest kogeneracja, a wkrótce pojawi się fotowoltaika. Główny energetyk to wydział, który troszczy się o to, by w firmie ani na sekundę nie zabrakło energii. Pompy, dmuchawy, maceratory, mieszadła, koparki, samochody nie mają żadnych tajemnic przed pracownikami Wydziału Utrzymania Ruchu. Muszą znać technologie stosowane w dziewiętnastym, dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku. Rozwiązania nieco starsze i te najnowsze. Do każdego urządzenia podchodzą indywidualnie i z troską jak chirurg do pacjenta. To na ich barkach spoczywa odpowiedzialność za sprawne funkcjonowanie Wadowickiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji.
Ostatnie pięć lat to wyjątkowy okres dla wodociągów wadowickich, to bardzo dynamiczny rozwój naszej spółki. Udało nam się wykonać drugi stopień filtracji. Bardzo ważna inwestycja, która wydatnie poprawiła jakość wody w kranach nie tylko mieszkańców gminy Wadowice, ale też innych gmin powiatu wadowickiego, do których dostarczamy hurtowo, hurtowo wodę. Wartość tej bardzo ważnej inwestycji to ponad jedenaście milionów złotych. No i co ważne dla naszych mieszkańców, również rozbudowaliśmy sieć wodociągową do miejscowości Wysoka, Stanisław Górny, a teraz w kierunku Babicy. Łącznie wybudowaliśmy przez cztery lata ponad dwadzieścia dwa kilometry wodociągów wraz z hydrofornią, z, z, ze stacją pomp za ponad dwa miliony złotych. Te bardzo ważne inwestycje mają sprawić, żeby mieszkańcom Wadowic po prostu żyło się lepiej.
Wadowickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji to firma nowoczesna i innowacyjna. Nasza spółka obsługuje osiem tysięcy klientów. Oczyszczalnia ścieków odbiera ponad milion metrów sześciennych ścieków rocznie. Stacja uzdatniania wody produkuje i dostarcza klientom dwa miliony metrów sześciennych wody. Eksploatujemy również czterysta czterdzieści kilometrów sieci wodociągowo-kanalizacyjnej. Każdą markę tworzą ludzie. Ponad osiemdziesięciu pracowników, specjalistów w różnych dziedzinach z doświadczeniem, wiedzą i zaangażowaniem troszczy się o komfort życia mieszkańców oraz środowisko naturalne. Pracownicy wyposażeni w nowoczesny sprzęt, stosując nowe technologie, świadczą usługi dla mieszkańców, osiągając parametry wymagane prawem krajowym i unijnym w zakresie czystości wody oraz jakości oczyszczonych ścieków. Woda jest niezbędna do życia. Jest również podstawowym środkiem gaśniczym wykorzystywanym do działań w ratowaniu życia i mienia mieszkańców przez strażaków Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. W roku jubileuszowym dziewięćdziesięciolecia wodociągów wadowickich nasuwa się pewna sentencja. O przeszłości nie należy zapominać, teraźniejszości trzeba żyć, przyszłość zależy od nas samych. O przeszłości nie zapomnieliśmy. Z inicjatywy pana burmistrza Wadowic Bartosza Kalińskiego oraz zarządu spółki została opracowana i wydana monografia Człowiek i woda o historii wadowickich wodociągów. Teraźniejszość i przyszłość jest w naszych wspólnych rękach. To one będą budować i rozwijać przedsiębiorstwo, wspierać samorząd, służąc jednocześnie mieszkańcom ziemi wadowickiej.